Siemaneczko, prosto z Meksyku, <laughs> znaczy z Madrytu, ale publikacja w Meksyku. Fajnie, bo dostałem od was pytania, nie zawiodłem się, także będzie to taki ekstra bonusik do dzisiejszego dnia. I żeby nie przedłużać, to wam powiem tylko, że jestem w centrum Madrytu i postanowiłem nagrać tutaj odcinek, ponieważ nie chce mi się siedzieć w czterech ścianach hostelowych. Niech coś się dzieje. I pierwsze pytanie od Renaty to było takie, czy będę zwiedzał piramidy Majów w Meksyku. Na Meksyk nie mam planu, bo po prostu chcę przyjechać do Gwatemali, ale być w Meksyku i nie zobaczyć piramid Majów uważam, że byłby to wielki błąd i na pewno będę się kierował w tamtą stronę. I parę innych rzeczy też będę chciał zobaczyć. I później ile państw odwiedzisz? Generalnie nie wiem, ile państw odwiedzę. Chcę od Meksyku przejechać całą Amerykę Centralną lądem, o ile się da wjeżdżać do każdego kraju po kolei, a później południowa, tak? Aż do wiosny następnego roku i Stany Zjednoczone, także będę mniej więcej w wszystkich Amerykach się kręcił po trochu. A natomiast Violotty 94 ciekawi, jak znalazłem się w Norwegii, dlaczego, kiedy się przeprowadziłem, czy wszyscy tam jesteśmy, czy gadam biegle, czy chodziłem do szkoły i tak dalej, czyli generalnie. Generalnie to mój tata tam wyjeżdża już ponad 20 lat, więc któregoś dnia doszli do wniosku z mamą, że albo do Polski, albo tu, albo w te, albo we w te, więc pojechaliśmy do Norwegii. Ja zjechałem tam jakieś 13 lat temu, chodziłem do szkoły, ale nie powiem wam, że mój norweski jest perfekcyjny, ponieważ nie za bardzo tam integrowałem się z ludźmi w szkole, dużo było też Polaków i tak dalej. Ja dopiero teraz zacząłem wychodzić do ludzi, kiedyś byłem taki kryjak, ale tak, gadam po norwesku, już skończyłem elektrykę, zdałem wszystkie egzaminy po norwesku, także umiem mówić po tym norwesku, ale myślę, że nie jest to poziom najwyższy, jaki może być. Gonia natomiast zastanawia się, bo miała dyskusję w pracy, czy państwo przekazuje podatnikom bony na wyjazdy do ciepłych krajów? Ponoć każdy musi raz w roku wyjechać. Znaczy nie ma takiego obowiązku, żeby każdy musiał wyjechać. Jest coś takiego jak feriepenger, czyli Zależy od firmy, albo 10, albo 12% twoich zarobków rocznych dostajesz, czyli można powiedzieć, że to jest taka, jeśli masz 10%, no to dostajesz taką 13. wypłatę za darmo. I możesz sobie pojechać. Jeżeli chodzi o ciepłe kraje, to nie ma takich musów, jest dużo firm, które organizują wyjazdy weekendowe dla swoich pracowników po to, żeby się lepiej integrować. W takiej porządnej norweskiej firmie takie wyjazdy mogą być nawet 2 razy w roku. <clears throat> I czy to prawda, że każdy ma wgląd do deklaracji majątkowej i innych osób, na przykład ile zarabia? Tak, było coś takiego, nie wiem jak jest teraz, że była taka strona, że mniej więcej można było spojrzeć, kto ile zarabia, ale teraz nie jestem pewien, więc nie chcę cię kłamać. Man on Earth. I jaki bagaż bierzesz ze sobą? Może odcinek o wyposażeniu. Jeżeli chodzi o bagaż, to jest plecak Archeon 45 litrów. Czy może coś o wyposażeniu? No o wyposażenie to mam proste. Mam bardzo prościutkie. Mianowicie koszulki, spodenki, spodnie, ta koszula, jedna bluza, jedna kurtka przeciwdeszczowa, majtki, skarpety, zeszyty. Co? Jakaś elektronika, zapasowe kable i to wszystko. To wszystko. Nic tam nie mam takiego specjalnego. Zawsze woziłem ze sobą taki mały, mały śpiwór, a tym razem postanowiłem go nie zabierać i zobaczyć, czy to było rozsądne. No, czy montuję filmy dalej na telefonie czy laptopie? Cały czas telefon i cały czas Osmo Pocket. Czy wziąłem drona? Nie. Dron został w domu. Poza tym chciałem sobie kupić mniejszego drona, ale stwierdziłem, że nie będę kupować, bo na razie nie czuję takiej potrzeby i nie chcę się blokować. Masz jakieś cele podróżnicze w Ameryce Południowej, czy podróży bez planu? To jest dobre. Bez planu. Spodziewam się, że zakocham się w tej naturze, że ludzie mnie nie rozczarują i to będzie piękna przygoda, na którą was zapraszam. Katarzyna Napierała pyta się, czy mam gaz pieprzowy, czy coś innego. Nie, nie mam gazu pieprzowego, ani żadnej innej rzeczy, którą mógłbym się obronić. Tomek, Tomek, Baza, jarasz trawę? Tak, raz do roku albo dwa razy sobie przypalę. To nie jest żadna tajemnica, ale nie jest to coś, co mnie właśnie jakoś tam ciągnie. I to jest właśnie jedyna rzecz, którą robiłem I od której się nigdy nie uzależniłem, bo jakoś mnie to tak nie pociąga za bardzo, więc czasami sobie zapalę i później długi, długi, długi czas nie palę i mam się z tym dobrze. Michał Anioł, pytasz się, jakie trekkingi w Ameryce, czyli najbardziej pewnym trekkingiem, który zrobię, to Stany Zjednoczone za rok, pięciotysięcznik, ale teraz się pozmieniały trochę plany z kolegą, więc może to być trasa nie pięciotysięczna, ale 3000. Nieważne, ważne, żeby zrobić ten trekking. To też troszeczkę nie ode mnie zależy. Później chciałem robić Pico de Orizaba w Meksyku, ale na razie patrząc na ceny tutaj w wyszukiwarce, to są bardzo duże ceny. Prawie takie same jak w Tanzanii na Kilimandżaro, więc będę na miejscu, będę szukał czegoś przyzwoitego, jeżeli chodzi o ceny. Jeżeli się uda, to to zrobię. To jest to sześciotysięcznik. Później widziałem, są fajne trekkingi, jest 13 różnych opcji trekkingowych, hikingowych w Chile. Patagonia, tamte rejony. I to są właśnie te trekkingi takie do 2 tygodni, które mogą trwać, więc tam na pewno będę chciał. A reszta, wiadomo, wyjdzie w praniu co kraj. Będę sobie sprawdzał, jak będę w jakimś miejscu i będę widział, no to będę starać się robić. KK, powiedz nam, czy po zamknięciu rozdziału podróżniczego masz zamiar zostać w Norwegii, czy wrócić do Polski, czy marzysz o jeszcze zupełnie innej destynacji pod swój drewniany domek? No, Norwegia jest idealna pod drewniane domki. Zawsze myślałem, że będzie to Norwegia, że zostanę i nie wyjadę, ale biegiem czasu teraz, jak podróżuję i zmienia mi się troszeczkę światopogląd, to myślę, się wydaje, że gdzieś odzywa się w środku mnie taka tęsknota za krajem, nie wiem, z czego to się bierze. I jak będę miał okazję godnie zarabiać w naszym kraju, tak bardzo dobrze, to niewykluczone, że to przechyli szale i będę chciał wrócić do nas. Pytanie od pani R. Wandy. Powiedz, jak to się stało, że przestałeś pić alkohol? I zaraz było drugie pytanie od pani Reginy. Co do pytań, to oczywiście opowiedz, jak się niewinnie zaczęło.
I co tak konkretnie skłoniło Cię do zaprzestania spożywania alkoholu? Oczywiście troszeczkę tutaj przeczytałem inaczej, ale sens jest ten sam. No dobra, no to tak szybko, bo to już wiele razy, wiele razy już o tym mówiłem, ale zaczęło się właśnie niewinnie od jakiegoś tam popijania piwka, możliwe też, że wyjazd do Norwegii troszeczkę tam zbuntowało coś się we mnie i tak to się tam rozwijało. No, to na towarzystwo nie mogę zganiać winy, ponieważ moi koledzy, z którymi się wtedy trzymałem, trzymamy się do dzisiaj i to na pewno nie jest ich wina, to są super, super ludzie i bardzo pomocni. Później nawet to chyba byłem ja tym gościem, który <clears throat> bardziej sprowadzał ludzi na złą drogę. Bardzo niewinnie się to zaczęło. Pamiętam na przykład, jak z narkotykami to się zaczęło, że tam jedna kreska i dobra, mi tam się nic nie stanie. Było fajnie i te emocje spowodowały, że chciałem więcej i chciałem więcej. Jestem podatny na takie mocne emocje. I tak to się stało. Mijał jeden rok, drugi i trzeci i tak minęło, kurde, nie wiem, chyba 12 lat takiego melanżu. A co mnie skłoniło do tego? No skłoniło mnie... To mnie skłoniło, że miałem tego dość. Czułem się, że to nie ja, nie chcę tego robić, bo robię okropne rzeczy, zachowuję się okropnie. I w 2017 poznałem Pola przypadkiem na Filipinach, wymieniliśmy się Facebookiem i rok później odezwałem się do gościa i dzisiaj sobie myślę, kurczę, jaki ja musiałem być troszeczkę taki zdesperowany i miałem taką mocną chęć zaprzestania takiego życia, że odezwałem się, przepraszam, do gościa, którego nie znam w ogóle i pojechałem, jak ja miałem problem z nawiązywaniem kontaktów, ja dobrze czułem się z ludźmi, których już bardzo dobrze znałem, a tu nagle wyjazd do Indonezji, do gościa, którego nie znam, a jednak zrobiłem to, więc siedziało to, ta chęć siedziała we mnie bardzo, bardzo, zżerało mnie to od środka, ale ten pierwszy wyjazd też nie był ten kluczowy, ale to był kroczek, pierwszy kroczek, później tych kroczków było więcej i dzisiaj jestem tutaj, gdzie jestem, ale nie mówię, że wiecie, że już jest po problemie, bo to siedzi tak cały czas w człowieku. Mam nadzieję, że powiedziałem to w skrócie, szybko i jasno i lecimy dalej.
Od Magdaleny Gradzik. Czy planujesz odwiedzić kiedyś Syberię? Tak. Bardzo bym chciał. W ogóle chciałem bardzo Rosję odwiedzić. Miałem już bilety we wrześniu, kiedy to właśnie Dawid zaczął psuć sytuację na świecie i przepadły mi te bilety, ale jakbyście sobie weszli na mój Instagram, to ostatnio dodałem zdjęcie <clears throat> w lesie, w biwaku. Ja bardzo lubię tak spędzać czas i oglądałem kiedyś filmy o traperach w tajdze i marzy mi się wypad z jakimś traperem i po prostu taki bushcraft w tajdze. To bardzo, bardzo by mi się podobało. Mam takie coś z tyłu swojej głowy i będę dążył do realizacji tych planów. Ale no na razie jest Ameryka i przez najbliższe półtorej roku raczej to nie dojdzie do skutku. Marcin Borkowski, czy spotkam się gdzieś z Polem w Ameryce? Nie ma takich planów, nie ma w ogóle, ale to nie jest wykluczone, to jest bardzo możliwe. Może będziemy gdzieś w sąsiadujących krajach, a może będzie jakiś fajny trip, który będzie można zrobić razem, to się spotkamy, ale na pewno nie będę chciał już robić takiego tripu, który <laughs> będzie trwał 3 miesiące albo więcej. Na pewno nie taki długi. I pytanie od Michała Balickiego. Czy zamierzasz przejechać Meksyk i skupić się tylko na nim, czy w grę będą wchodziły inne kraje Ameryki Środkowej, a może też Południowej? No to już na początku powiedziałem, że chcę przejechać przez wszystkie kraje Ameryki Południowej, słuchajcie, Centralnej. Generalnie miałem już bilety do Gwatemali przez Stany Zjednoczone, ale tranzyt był niemożliwy, więc zmieniłem na bilet do Meksyku. Meksyk nie był w planie, ale jak już będę, no to go zrobię, ale właśnie głównym celem jest dostanie się teraz do Belize i przez Belize, Gwatemala, Salwador, Nikaragua, Honduras, albo Honduras, Nikaragua, Kostaryka, Panama. No i później oczywiście wjazd do Ameryki Południowej, tam się pokręcić i za rok na wiosnę Ameryka Północna, Stany Zjednoczone. Sunday Code. Podróżujesz z bagażem podręcznym czy rejsowym? Czy w przypadku lotu do Meksyku masz międzylądowanie w USA? Właśnie odpowiedziałem o tym międzylądowaniu, które było niemożliwe i zmieniłem. Podróżuję z bagażem podręcznym 45 litrów, to też już wspominałem, ale odpowiadam na pytanie, bo takie pytanie padło. I nie lecę. Jest z Hiszpanii bezpośredni lot do Meksyku, do Mexico City.
Marcin, czy odwiedzę kiedyś Islandię? Na pewno odwiedzę, ale to... bo ja generalnie chcę <laughs> odwiedzić każdy zakątek świata. Ale teraz to jest coś, o czym nie myślę. I najbardziej niebezpieczna sytuacja, no to najbardziej niebezpieczna sytuacja miała miejsce w Afryce, w RPA. To była sytuacja, gdzie przechodziłem przez slums, tam ludzie normalnie mieszkali w kartonach. I gościu do mnie podszedł i wyciągnął nóż, chciał pieniądze, wyciągnął scyzoryk, w sumie to był scyzoryk. Z kieszeni zapytał się mnie, czy wiem, co to jest, wiecie, jakby zasugerował, że chce mi coś zrobić, więc jednoznacznie nie groził mi, ale poczułem się tak niepewnie, podjechał samochód, który zapytał się, czy potrzebuję pomocy. I tak to było, rozeszło się po kościach, nic się nie stało. Później gonił nas taki bezdomny z pałką, ale to było takie mniej groźne. No i w Kenii też był gość, który był naćpany, totalnie naćpany i gdyby tam nie taka grupka policjantów, która nie reagowała, ale przynajmniej była, to też mogłoby się skończyć, bo skakał i krzyczał, że może nas zabić i po prostu był odklejony totalnie. A wcześniej nie miałem jako takich przygód niebezpiecznych. O, jest też pytanie od pana Janka z kanału Zaraz tam wjadę, który bardzo gorąco polecam, żebyście zasubskrybowali i sprawdzili. Janek ma naprawdę fajny styl i jest bardzo pozytywną mordą. Nie znamy się osobiście, ale być może gdzieś w Ameryce Południowej, Środkowej, bo na pewno nie północnej, przetną się nasze drogi i może będzie jakaś kolaboracja z gościem, który pyta się, jak tam idzie nauka hiszpańskiego i dokładnie czasu uczyłeś się, z jaką intensywnością. No i tutaj chciałbym powiedzieć, Janku, nie próbuj mnie <laughs> skompromitować. Uczyłem się trochę, ostatnie półtorej miecha zaprzestałem tej nauki. <clears throat> Aczkolwiek po przyjeździe do Madrytu, gościu z Ubera nie gadał po angielsku, ja nie gadałem po hiszpańsku i musieliśmy się dogadać, że mam wyjść z lotniska na parking. I generalnie nie rozumiałem go, ale przez to, że parę słówek zostało zakotwiczonych w mojej głowie, rozumiałem kontekst i mi się udało. I na pewno będę wracał do nauki. Ja muszę wam powiedzieć, że ja jestem słaby, ja nie jestem mądrą głową, moja głowa Nigdy nie pracowała intensywnie i mam problemy z nauką, ale nauczę się. Prędzej czy później nauczę się i wiem, że po prostu internety nie wybaczają, jak się nie nauczę, no to później będą mi tutaj ludzie <clears throat> wytykać, że o, powiedziałeś, że się uczył. Będę się uczył, próbuję, to jest praca nade mną, muszę się uczyć mobilizacji. No i na pewno się nauczę. I pytanie od Roberta Jankowskiego. Ile dolarów potrzeba na taki wyjazd? No i tutaj właśnie różnica jest duża. Generalnie, żeby tak sobie backpackersko pojeździć, no to podejrzewam, że tak no z 1000 dolarków trzeba mieć w Ameryce Południowej. Afryka była droga, Afryka była kurczę, z 1200, 1300 dolarów miesięcznie wydawałem. No ale to było związane z tym, że na przykład był skok na bungee, no to skoczyłem na bungee. Była okazja, żeby zrobić kurs open water, no to zrobiłem kurs open water. I to wszystko zależy od was. Jakie macie preferencje, czy chcecie w hostelach, czy po prostu jakieś robactwo wam nie przeszkadza, czy chcecie czasami iść sobie do kawiarni usiąść. No to po prostu jest tyle czynników, które wpływa na to, jak będzie wyglądała wasza sprawa, sytuacja finansowa i sugerowanie się czymś budżetem po prostu nie da rady. Ja kiedyś się chciałem sugerować budżetem Piotrka, jak zaczęliśmy razem wyjeżdżać i on mówił, że on tak mało wydaje, że wiecie, i tak dalej, i tak dalej. No i faktycznie wydawał mało, ale ja na przykład nie umiałbym się podpiąć wtedy pod jego budżet, no bo ja na przykład musiałem iść sobie czasami wypić jakąś kawkę albo kupić sobie kolkę, jakiegoś słodycza, czasami na taksówkę, więc mógłbym sobie oglądać go i sugerować się jego kosztorysem, a pojechałbym i nie czułbym się dobrze. Musicie to wyczuć sami. Mniej więcej można zamknąć się w 1000, 1200 dolców, to jest takim komfortem, mi się wydaje. Aczkolwiek nie byłem w Ameryce Południowej, wiem tyle co od kolegów. Więc zobaczymy. Azja na pewno dużo, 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 dużo taniej. I jeszcze pytanie od pani Haliny Bednarz, jak moja rodzina zareagowała na mój pobyt w tym nieszczęsnym więzieniu, który tam siedziałem sobie 7 dni, pozłamałem Tą umowę o tą bransoletkę. A no naprawdę, no było im na pewno przykro, że się tak zachowuję. Co tu dużo gadać, musiałbym się mamy zapytać, ale na pewno było jej bardzo przykro. Ale moje doświadczenia bardzo przyjemne, bardzo. Wtedy jeszcze paliłem papierosy i na przykład któregoś dnia nie miałem papierosów, to pani, która tam pilnowała, no to dała mi parę papierosów od siebie. No i w sumie przyjemnie było. Nie mam złych wspomnień. <laughs> A tym samym kończę. Fajnie, że byliście. Słuchajcie, lecimy już tutaj z tą przygodą. Także zachęcam do zostawiania subskrypcji, jeżeli jesteś tutaj któryś raz z rzędu i wracasz, bo musi być jakiś powód, że po prostu wracasz. Wszystkim, którzy zasubskrybowali, komentują i lajkują, bardzo Wam dziękuję. Życzę Wam miłego dnia, życzę Wam bardzo dużo zdrówka i zapraszam na kolejny odcinek już jutro.